Elo, elo, trzy dwa zero. Dzisiaj wam trochę pokażę, co tu mam do sprzętki. Kosiareczka. Una. Proszę, jaki rocznik. Tu osłony nie ma, bo ściągnięta jest. No tu muszę tulejki na tych powymieniać, bo już są wybite. No tak się prezentuje. Kosiarka jeszcze stary ten, ale guma się ta trzyma. No przewód. Te w polskiej kosiarce to by już chyba dawno się rozleciało. Z takiego roku jakby była. To belarka. Oczywiście Sipma. Tutaj, że siano trochę leży, to nie patrzcie na to, bo ja nie ostatnio, ile, z dwa tygodnie temu kosiłem łąkę i zwijałem stare te mm, po tych ptaszkach, nie ptaszkach, kwiatkach, co zostawia, zostawia się takie pasy. No, dzwoniłem, że można skosić. No to skosiłem te stare, żeby świeża trawa rosła. I zwijałem chyba z siedem belek mi aż nawet wyszło. Z, no nie wiem tam, no ze dwa hektary to wykosiłem na pewno. Tutaj rozrzutniczek. Kurwa, zapomniałem umyć go. Ja pierdolę. Ale to nic, to go się umyje gdzieś. Pod ziemniaki ostatnio było dawane. O, tutaj burta leży. Kurwa mać. Burt to trzeba oprzeć. Oprzeć o drzewo chociaż, żeby tak nie leżało. O, całkiem inaczej wygląda. Tutaj zbiornik to stary. Kopaczuszka, proszę bardzo, po eleganckości. Wyczyszczona była. O, ładnie, pięknie. Zgrabiarka. Tutaj to był Lipton z tą zgrabiarką. Kurwa, mówię wam. Ciągnąłem przyczepę z sianem. Tam chyba z czterdzieści coś belek było. I nie chciało mi się drugi raz jechać, żeby na pole. To uczepiłem sobie zgrabiarkę do przyczepy. Belki zasłaniały, nic nie widać. Wąsko była droga. Drzewa obok rosły. Ściągnęło do rowu. Zaczepiło tamtym kołem. I go kurwa normalnie rozdarłem. Rozgięło go, że te koło to było gdzieś o tu chyba. O tu gdzieś było. Normalnie był rozgięty tutaj. Tu wszystko pourywało. Tu takie wzmocnienia podawałem. Tu musiałem przecinać, bo już się zaczęło tutaj splaszczać. To tu naciąłem, wyciąłem kawałek, zespawałem. Bo była tragedia.
No, także to tak. Taka historia tego wicherka. Tutaj brony. O, ostatnio nawet malowałem te brony. Bo, bo, bo już były dziadowsko wyglądały. Tu pługi. O, te pługi trochę ciężkie są do fantraka. Powiem. Ma co jebać. Znaczy ciągnąć nie jest ciężko, tylko do transportu. Kurwa, wszystko gnie, wyrywa, urywa. Jeszcze jakby zaczął szybciej jechać gdzieś po dołach, to chyba by się coś upierdoliło na pewno. Tu krokodyl, to po przeróbkach. Kurwa, ładowałem drzewo w lesie, tego nie było. Metry pod las, tu były, tu był siłownik. I tutaj drugi był siłownik. Podlazło, kurwa, pogięło siłowniki, kurwa, <laughs> chłopka. O, to agregat, co wczoraj sześćdziesiąt naciągała, żeby nie było lipy, to to jest, proszę państwa, Lemken. A po taniości kupiłem chyba tysiąc sześćset złotych, bo to taki, kurczę, sąsiad z Niemiec zwozi te, zwoził takie różne szmeliwa, nie szmeliwa sobie też na, na przywoził. Tutaj to paleciak sobie tak wbijam w ziemię i wtedy mi dobrze jest podczepić. Tutaj ten drugi. To stary taki, tylko że go przerobiłem. Bo to było oryginalnie jeden, dwa, trzy rzędy. Teraz czwarty taki sobie dorobiłem. Dwa rzędy. To tak szybko, prowizorycznie, bo nie było czasu. Tutaj łyżka. To też dorobiona większa pojemność trochę, bo na zrębkę, żeby więcej wchodziło. Proszę bardzo. Stara famarolka, dwójka. Tu też nowe to tylko jest oto całe, bo rozpinała się. Skręciłem mocno śrubę. Wymieniłem w ogóle śrubę kiedyś, skręciłem mocno. Nie rozpięła się. Jak zapierdoliłem w pniaka, to się o tutaj skręciła. No gdzieś na tym, na tym odcinku, gdzieś stąd, o stąd, o tu gdzieś się ona w tym miejscu gdzieś się skręciła i trzeba było całą nową ramkę kupić. Tu już jest ramka na te, o to, tu oryginalnie to jest taka zapadka. Ona jest gdzieś o tutaj, o, jest tutaj taka zapadka. Znaczy to się bierze i ona się i odchodzi. O, pyk. I się tak blokuje. O, taki obciążnik prowizoryczny szybko też robiłem. Kurwa, ciągnik chciało wywracać, jak się ładowało obornik, a teraz to już się prawie tego nie używa, no ale się używa czasem. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Jeszcze coś mogę pokazać.
To agregat to wiadomo, paleciak. Chyba piwo jak piją, to nie mają kurwa tych puszek położyć. O, tutaj takie dwa wozy. Jeden już w trakcie roboty, złoty. To trochę tak wygląda jak wygląda, ale to wszystko jest z odzysku. Tych drutów to nie powinno być, ale nie chciało mi się odcinać, niech będą. Bo to wszystko materiał to nie było kupowane jakoś specjalnie na to. Tylko tam, gdzie coś było, to było odcięte, wycięte. I tak sobie zrobiłem, kurwa. Co najśmieszniejsze mi wyszło, to ten zaczep. Kurwa, masywniejszy jak ta cała, jak ta cała, cała ta przyczepka. No zaczep tak też na szybkości zrobiłem. To akurat ta blacha to jest z tego odbijaka. Do trawy, do gałęzi. Z noża odbijaka. Tutaj tak wygląda ta przyczepka. To to już stare jest, to to już jest konstrukcja. A tu jeszcze zrobiłem sobie takie, że tu się wkłada takie kunice. W czterech miejscach, tutaj też, tylko tutaj to zrobiłem sobie na rurki. O. I wtedy się drzewo gałęzówkę elegancko ładuje. Tutaj to tylko zrobię podłogi, żadnych burt nie będę robił, tylko podłogę położę z jakichś desek, trzeba gdzieś kupić parę desek, jakiś piątek albo czwórek i będzie elegancko. Tutaj jest maszyna do tytoniu. Stoi sobie. Ciekawe, czy powietrze jest? Tutaj chyba jest. A skąd tu kurwa oleju tyle? Matko Bosko. Kurwa. Przewód pierdolną. Kurwa, wszyscy kolej pewnie wywaliło ze zbiornika. No to jest taka rwaczka. Rwaczka, kombajn. To takie do tytoniu. Maszynu. Kto wie to. Kto uprawia tytoń, ten powinien wiedzieć, co to, co to, jak to i jak to działa i którędy i w ogóle. Tutaj to, to wszystko takie podrabiane, żeby tu więcej tych jeży wchodziło. No i tak to, to, tak to tu wygląda. No. Trochę taki dłuższy film będzie się teraz przesyłał, pewnie pół dnia dzisiejszym internetem oblężonym. <clears throat> No. To też taki stary trójkąt był, <laughs> kiedyś zrobiłem tak na szybkości też do odśnieżania. To bale to nie jakieś podkłady kolejowe, czy to co to kurczę było? Gdzieś kiedyś ktoś to przywiózł, gdzieś coś to. I to tak na pewno to były podkłady kolejowe. No. Się odśnieżało, a teraz to można odśnieżać.
Jak nie ma śniegu <laughs> zimą. <clears throat> I tak nieużywane. O. I tak to jest. Dobra. Żeby nie zanudzać, to na razie, na gazie. Idę chyba sobie przy dzisiejszym dniu, to chyba sobie browarka walnę. Albo ze cztery. <clears throat> Dzisiaj na czerwono w kalendarzu to nie wolno niby tak zbytnio coś robić. Czy nie wolno? To trzeba szybko. No. Dobra. Na razie.